Teatr Polskiego Radia. Scena sensacji.
Horrory na zimowe wieczory.
Teatr Polskiego Radia przedstawia mikrosłuchowisko Marcina Wolskiego pod tytułem Kontrabanda.
Jestem niewinny.
To już słyszałem.
Czy w takim razie możemy pójść do domu?
Niestety. Nie.
Szkoda.
Powtarzacie tak w kółko od paru godzin. Na co liczycie? Dowody waszego procederu są niezbite. Liczni świadkowie.
Czyżby?
Pytam po raz ostatni. Złożycie zeznania?
Już to zrobiliśmy.
Hmm.
Było to wiosną tysiąc dziewięćset trzeciego roku. Łatwo sobie wyobrazić mały, peryferyjny, przytulny komisariat, pęki bzu za okratowanymi oknami, wewnątrz dwaj aresztanci, komisarz, protokolant. Jako świadectwo tego epizodu pozostały do dziś pożółkłe teczki w archiwum. Zainteresowały mnie w nich zwłaszcza zeznania Marka G.
Tak więc, panie komisarzu, na tę facjatę wprowadziliśmy się pod koniec zimy. Karol był, jak już mówiłem, początkowym malarzem, a jeszcze bardziej początkującym poetą. W kwietniu zaczęła się wiosna, a nam skończyły pieniądze. A dwudziestego trzeciego obudził nas mały wstrząs.
Czy słyszałeś? Coś spadło.
E, tam.
No popatrz tylko. Kawałek darni. Moja biedna kołdra.
A czy okno jest zamknięte?
Zamknięte.
Żwir. Co u diabła? Sufit się wali?
Hmm? Zaciek jakby od wczoraj się powiększył. Wygląda już jak plafon.
<laughs> Tak realistyczny, że leci z niego świeża trawa. Poczekaj. Wejdę na drabinę i sprawdzę. Tylko trzymaj mocno.
No?
O.
Coś tam... Co tak za nie mówiłeś? Zgniło?
Słuchaj, tego sufitu w ogóle nie ma.
E, no, gadanie.
No patrz. Ręce poruszają mi się jak w powietrzu. Czekaj, wejdę wyżej. Fata Morgana, czy co?
Co się dzieje z twoją głową? Ty wyglądasz jak kadłubek. Poczekaj, gdzie ty wchodzisz? Ty... Przecież w suficie nie ma żadnego otworu. Zatrzymaj się, Marek. Marku! Odezwij się. Widzę dalej zaciek i ani śladu ciebie. Odezwij się. Marek!
Ja chyba zwariowałem.
Jesteś na dachu? Nie widzę cię. Tylko same bambosze.
Ja... Ja nie wiem w ogóle, gdzie jestem.
Mów, co widzisz, jeśli w ogóle coś widzisz, no.
Poczekaj. Muszę się do tego przyzwyczaić. To chyba sen. Nie, dookoła jest trawa, rzucę ci.
No. O cholera, normalna trawa, rzeczywiście. No i co?
Dookoła dziury widzę szeroki trawnik. Wokół niego jest ulica, czarna i gładka, jakby posmołowana, a na niej setki kolorowych pojazdów bez koni. I ludzie. Na trotuarach strasznie dużo śmiesznie ubranych ludzi. A jeszcze dalej są chyba domy.
Chyba? Co, co, co ty o to opowiadasz? Co ty opowiadasz? Chyba.
Trzymaj drabinę, bo się chwieje. Domy są prawie całkiem przeźroczyste. Widać schody, mieszkania i sklepy.
Nie, bujasz, zejdź, przytrzymaj drabinę, sam popatrzę.
Chwileczkę. Jakiś człowiek do mnie się zbliża.
No? Hej! Hej, co tam się dzieje? No mów. O czym rozmawiacie? No schodzisz?
Słuchaj. Tam jest naprawdę nasze miasto.
No to chyba jasne.
Tak, nasze miasto. dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku.
Dość! Nie będę wysłuchiwał tych bajek. Szklane domy, pojazdy bez koni.
Tak właśnie się to zaczęło.
Weszliśmy w tamten świat i przez kilka następnych dni wpadaliśmy z oszołomienia w oszołomienie.
No, z tym, że na noc wracaliśmy na naszą facjatkę.
To wszystko trudno opowiedzieć. Tamten świat, ludzki głos na taśmie, skrzynki z żywymi obrazami w każdym mieszkaniu. Co godzina wiadomości z całego świata, ludzie na księżycu.
Powinien pan się zabrać za pisanie powieści. Będziecie mieli zresztą na to dość czasu. Wiem jedno, jeśli nawet tak będzie wyglądał nasz świat, to nie za siedemdziesiąt, ale za siedemset lat.
Mówię, co widziałem.
Bzdura! Przecież to wszystko jest nierealne. Taka wizyta.
A dlaczego nierealne? Przecież przyszłość, tak jak i przeszłość, stale nas otacza. W nas samych żyją zmarli i nienarodzeni. W naszym życiu towarzyszy nam bez przerwy niewidoczny świat, który dopiero będzie. Posłużę się tu przykładem cebuli.
Ogrodnicza filozofia.
No wyobraźmy sobie, że jedna z licznych warstw cebuli przetarła się i widzimy bezpośrednio to, co głębiej.
Właśnie teraz. I właśnie na waszej facjatce.
O Jezu, a dlaczego jedni mają dar przewidywania, a inni nie? No być może, że żyjemy właśnie na styku dwóch epok i w jednym miejscu szef puścił po prostu.
O.
Spośród całego szeregu materiałów zawartych w teczkach interesujący był również protokół konfrontacji obwinionych z rzeczoznawcą.
Jest dowiedzione, że obwinieni w ciągu ostatniego półtora miesiąca sprzedali około pięciu ton towarów nieznanego pochodzenia.
Protestuję? Wszystko to kupiliśmy legalnie w tamtych sklepach i domach towarowych.
Za co?
Za nasze towary, nasze lampy naftowe, bibeloty i meble, wszystko to, co oni nazywają kiczem lub secesją, szło jak woda. Zapełniliśmy nimi kilkanaście dez i komisów.
I wszystko po drabinie, przez tę dziurę w suficie trawniku.
Naturalnie.
Bezczelni. Bez cła i kontroli.
Ośmielę się zaznaczyć, że dobry adwokat mógłby nam przysporzyć kłopotów.
Adwokat?
No tak. No te tkaniny naprawdę nie są ani, ani bawełniane, ani wełniane.
Ja.
No tak, to, to jest jakiś fałszywy jedwab. Tak samo jak tamta biżuteria, a, albo te zdumiewające miękkie szkło, czy te czy, czy, czy dziwaczne mechanizmy. No, trudno będzie znaleźć ich wytwórców.
No przecież, przecież żaden z tych cudownych mechanizmów nie działa.
Nie ma prądu właściwego, żeby je zasilić, a nadajniki do tych aparatów wynajdą dopiero za dwadzieścia parę lat.
Po, to po coście więc je przywieźli, co?
Zamierzałem przeprowadzić przez dziurę kabel z tamtej strony.
Potem, gdyby eksperyment się powiódł, zbudowalibyśmy całą stację przekaźnikową. Ich elektrownie oświeciłyby nasze miasta i naszą naukę.
No, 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 no. To wymagałoby zezwolenia cesarza.
Tam od pięćdziesięciu lat nie ma żadnych cesarzy. Ostatni z nich...
Milcz! Zuchwalcze. Spróbujcie choć jedną z tych rzeczy nam udowodnić.
Mam propozycję.
Słucham.
Zróbmy wizję lokalną.
Aha.
No, naturalnie z zachowaniem odpowiedniej ostrożności.
Oczywiście.
No, jeśli bowiem istnienie dziury odpowiada prawdzie, jest to fakt wyjątkowej wagi, mogący mieć nieobliczalne następstwa.
Oczywiście. Oczywiście.
No,
Teren dziury natychmiast należy obsadzić Strażą Graniczną, która zahamowałaby ewentualne niepożądane przenikania.
no, no.
Trzeba kontrolować ruch, zwłaszcza migrację. Jeden z podejrzanych wspominał o mającej wybuchnąć za jedenaście lat wojnie światowej. O więcej takich plotek, a wszyscy poborowi mogliby uciec przez dziurę na, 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 na tamtą stronę.
To tutaj. Niech pan komisarz łaskawie potrzyma.
No.
Wejdziemy pierwsi.
Wchodźcie.
Ze skutymi rękami?
No dobrze. Otworzę. No. Idźcie. No trzymam.
Teraz ja...
I ja. Hola! Hola! Co wy robicie z tą drabiną? Dlaczego ją wciągacie w sufit? Złodzieje! Będę strzelał!
dziewiątego czerwca, w dwie godziny po tajemniczym zniknięciu, uczestniczyłem w komisyjnym przetrząsaniu poddasza. Kilofami zerwano sufit. Ale na dachu, poza dziwaczną butelką z napisem Coca-Cola, nie znalazłem nic. Wyżej dachówki było tylko niebo. Być może w związku z silną burzą, która właśnie przeszła nad miastem, rzekoma dziura czasu przesunęła się w inne miejsce. Sprawę trzeba było <laughs> zawiesić. <laughs>
Z lektury archiwaliów wyrwały mnie moje obowiązki adwokackie. Latem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku jako obrońca z urzędu otrzymałem sprawę dwóch cynicznych paserów. Marka G. i Karola O., specjalizujących się w sprzedaży secesyjnych bibelotów nieznanego pochodzenia. Ich liczba była mocno podejrzana, nikomu jednak nie udało się nic dowiedzieć od oskarżonych, nawet daty urodzenia. Nie miałem pojęcia, jaką przyjąć linię obrony.
Jestem niewinny, wysoki sądzie.
Jesteśmy niewinni.
I naraz zobaczyłem, jak wzrok ich spoczął na dużej plamie na parkiecie sali. Taki zaciek. Powstali jak na komendę i w mgnieniu oka przez barierkę zanurkowali w klepkę. Podłoga ustąpiła jak woda i z plaśnięciem zamknęła się nad nimi. Mimo poszukiwań żadnego otworu w podłodze nie odnaleziono. To, co wiedziałem, wolałem zostawić dla siebie i teraz mogę śmiać się w kułak, słysząc o rzekomych szkicach Leonarda, które pojawiły się masowo we Florencji. Z drugiej strony wiem już, skąd Leonardo wykombinował helikopter. Kontrabanda niestety kwitnie. Było to mikrosłuchowisko Marcina Wolskiego pod tytułem Kontrabanda. Osoby. Ja, narrator Jan Matyjaszkiewicz. Marek G. Jerzy Schmidt. Karol O. Marek Dąbrowski. Komisarz Edmund Fidler. Rzeczoznawca Czesław Roszkowski. Reżyseria Zbigniew Kopalko. Realizacja akustyczna Alina Langman.